Wygrali bardzo dobre spotkanie. To był Paweł Cziczman i Rudolf Urban. I bez dwóch zdań, bez ich pomocy to był ten moment, na który czekaliśmy. Planowaliśmy, nie ukrywam, że wynik będzie inny, natomiast weszli w ciężkim dla nas chwili, w ciężkim momencie, ale wykonali pracę, którą się od nich oczekuje, z korzyścią dla zespołu i myślę, że to był ten moment, który zadecydował o tym, że dzisiaj 3 punkty jadą do Gliwic. Cieszymy się niezmiernie, bo pamiętamy, że wygraliśmy dzisiaj na boisku wicemistrza Polski. Bardzo ciężki teren z zespołem bardzo dobrym. Na pewno te zwycięstwo dedykujemy wszystkim mieszkańcom Gliwic, którzy dzisiaj bardzo nam kibicowali. Dziękujemy również grupie bardzo licznej, która była z nami. Natomiast no, liczę niezmiernie na to, że i taki mamy cel, jak gdyby, że w środę braknie biletów na mecz ze Śląskiem Wrocław, który odbędzie się w niedzielę, no bo to na pewno będzie wydarzenie. Bezsprzecznie, bez precedensu dla naszego miasta, więc jak gdyby tą część wstępną wykonaliśmy, apogeum liczymy na to, że będzie w niedzielę na naszym stadionie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o pytania.
Sebastian Kotlek, Piast Gliwice. Mam takie pytanie, bo w tym sezonie złamaliście już kilka serii. Dzisiaj też po raz pierwszy w historii wygraliście w Chorzowie.
No tak, ale pamiętajmy, że piłka to nie zabobony, brzydko rzecz mówiąc, gdzieś tam porównywanie, zawsze znajdziemy jakieś porównanie w piłce. W piłce się liczy dzisiaj, liczyło się to, co niecałe 90 minut temu się działo na boisku i nasz zespół na ten dany moment, więc tak jak mówię, dzisiaj rozliczamy Piasta z tego meczu i przygotowujemy się pod Śląsk.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
A przed nami druga część konferencji prasowej z udziałem trenera Ruchu Chorzów, pana Jacka Zielińskiego. Zanim przejdziemy do pytań, bardzo proszę o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Przegraliśmy dzisiaj bardzo ważny mecz. Mecz, który mógł nas zostawić naprawdę w komfortowej sytuacji do końca rozgrywek, no ale niestety nie udało się. Zagraliśmy słabo po prostu. Zagraliśmy słabo, ale nawet grając taki słaby mecz i prowadząc 1-0, no nie wolno sobie dać strzelić dwóch bramek i wydrzeć zwycięstwa. I o to możemy mieć pretensje do siebie, bo takiego meczu nie wolno przegrywać. Skomplikowaliśmy sobie sytuację i w dalszym ciągu musimy się bić o to, co jeszcze, co przynajmniej przed meczem liczyliśmy, że może być już poza nami. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę o pytania.
Leszek Błażyński, Przegląd Sportowy. Mam pytanie do pana, skąd wynika ta słabość drużyny, bo w meczu z Górnikiem no, słabo wypadli, mieli się zrehabilitować dzisiaj i znowu słabo wypadli. Z czego to wynika już? Nie wiem, to jakieś fizyczne aspekty, psychiczne?
No co, no, pan zadaje takie mądre pytania, natomiast ja sobie zdaję z tego sprawę, że jest jakiś problem, no bo Drugi mecz rzędu wygląda to nieciekawie. No, cały czas zastanawiamy się nad diagnozą, ale ja panu teraz tej diagnozy nie podam, z czego to wynika, że tak słabo wyglądało to akurat. No. Była duża mobilizacja, były duże chęci przed meczem, no ale czasami te chęci nie wychodzą z szatni i to najbardziej boli, bo w takim meczu trzeba jednak orać, trzeba grać jako życie, a czasami nam tego brakuje. Czasami, nie wiem, jesteśmy jacyś tacy drzemnięci, czasami nieobecni, a przeciwnik potrafi to wykorzystać.
Ale Panka to chyba jest cały czas taki zaspany, bo to kolejny mecz, który no, ledwo się porusza w tym środku pola, prawda?
Wie pan co, no Panka nigdy nie był typem szybkościowca, biegacza, więc trudno mówić, żeby Panka w środku pola nagle błyszczał i biegał jak typowy sprinter. On ma inne cechy, inne przynajmniej zadania, ale to nie jest tylko problem Panki, to jest problem całej drużyny, wie pan. Uproszczeniem by było teraz mówienie o tym, że nie wiem, ktoś tam źle zagrał w środku pola, że Kamyk puścił taką bramkę, bo jego bym akurat najmniej w tym wszystkim winił. To jest problem całej drużyny. Tu się musimy zastanowić, siąść, pogadać na ten temat i jak najszybciej wyciągać wnioski, bo sytuacja robi się nieciekawa.
Pawlik WKGO.pl. Czym było spowodowane ściągnięcie Macieja Jankowskiego? Taki schemat, żeby zmienić tutaj i wprowadzić ofensywnego zawodnika ze świeższym ciałem.
Nie, nie, Maciek Jankowski w pierwszej połowie doznał urazu. W przerwie miał ściągniętą praktycznie dość dużą ilość, miał olbrzymiego krwiaka, ściągniętą dość dużą ilość krwi z tej stopy. W jakiś sposób tam podziałaliśmy na to, no ale widać było, że od początku utyka, więc no nie było sensu, widać było, że się nie czuje najlepiej, że praktycznie statystuje na boisku. Tak mówiliśmy, że w pewnym momencie da sygnał, że już nie może, więc nastąpiła ta zmiana, ale zdążył jeszcze ustawić rzut wolny, po którym padła bramka, to też jest duży plus. No.
Mam też pytanie, bo pewnie wielu kibiców Ruchu zadaje sobie to pytanie. Był pan ostatnio na spotkaniu GPS Katowice. To było poszukiwanie jakichś zawodników, czy czym to było spowodowane?
Wie pan, no jestem trenerem piłki nożnej i czasami trener piłki nożnej wybiera się na mecze innych drużyn, ogląda. No, nie jeżdżę na operę w tym momencie, bo nie za bardzo jest kiedy, jeżdżę na mecze piłki nożnej, ale nowych zawodników, nie ukrywam, jakichś tam nowych twarzy też poszukujemy, więc skoro do Katowic jest blisko, to byłem w Katowicach na meczu.
W przyszłym tygodniu czeka pana spotkanie z Lechem Gdańsk, które można traktować walką o 6 punktów.
Sami sobie zgotowaliśmy taki los, więc trudno, trzeba przyjąć wyzwanie, jechać do Gdańska, tak jak pan mówi, zagrać o 6 punktów, chociaż dają tylko za zwycięstwo 3 punkty, ale nie ukrywam, że na pewno bardzo ważny mecz dla Lechii też, tu Lechia też ostatnio tych punktów natraciła i jest tylko 2 punkty nad nami, więc zapowiada się widowisko naprawdę bardzo ważne dla tego dołu tabeli.
Dziękuję.
Jeszcze pytanie. Kibice po meczu w jasnym przekazie przekazali panu, co sądzą o pańskiej pracy. Jak pan się do tego odniesie?
Wie pan co, no, w jakim przekazie przekazali kibice?
Krzyczeli różnymi epitetami, na przykład nie chciał pan przytaczać.
Oj, wie pan, no kibic... Ja już to kiedyś mówiłem, że kibic płacąc za bilety może ubliżać cały mecz trenerowi, każdemu zawodnikowi na boisku. Nie jest to na pewno przyjemne, natomiast wie pan, no trzeba z tym żyć. <clears throat> Nie zatrudniali tutaj nie kibice, tylko ludzie związani z ruchem, więc ja to czasami słyszę, na pewno nie jest to budujące, ale z tym też trzeba żyć i wie pan co, trzeba jechać dalej. No.
Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo dziękuję.
Dziękuję. Dobranoc.